Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że Dzień Kobiet ustanowiono i zaczęto obchodzić aż sto dwa lata temu. Warto jednak wspomnieć o tym, że zwyczaj obdarowywania pań właśnie na początku marca istniał już w starożytnym Rzymie. My zajmiemy się jednak bardziej współczesnymi czasami. W remizie strażackiej w Dobrzelowie panie z gminy Bełchatów świętowały podczas specjalnie zorganizowanego wieczoru. Nie mogło zabraknąć tortu i oczywiście kwiatów, ale tradycyjne goździki zastąpiły tulipany. Panowie chętnie obdarowywali panie, bo przecież żaden z nas nie wyobraża sobie świata bez kobiet.
Aż tak wielkiej wyobraźni nie miałem. Absolutnie, absolutnie jest to dla mnie nie do wyobrażenia, zwłaszcza patrząc tutaj na te kobiety uśmiechnięte, zadowolone, które tak licznie e, odpowiedziały na nasze zaproszenie. Absolutnie sobie nie wyobrażam.
Ten wyjątkowy wieczór uświetniła także doskonała muzyka. Na scenie królowała Marta Krawczyk, a o tym, że śpiewać potrafi naprawdę fantastycznie, przekonali się wszyscy, którzy byli w Dobrzelowie.
Miłość ma niezwykły smak, bo smakuje całkiem tak. Jak po, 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 po pomidory, zimy brak. Jęczy zmora aż po świt, pomidora rośnie lip, żeby choć jeden kęs, a życie znowu miałoby sens. Miłość to jest taki miód, co smakuje gorzko ciut. Jak po, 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 po pomidory, latem gdy ich brud. Płacze córka, jęczy mąż, że i skórka dłoń i miąższ. Proszę o łezki śni, proszę o okres tych pomidorowych dni. Nie mów nic, ten nasz krótki sen rozwiał się tak jak dym. I wiem, że oddałabym, dałabym dziś wszystko, żeby być, by znów z tobą być blisko, o, blisko. Miłość to jest taki miód, co smakuje gorzko ciut.
Jak po, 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 po pomidory latem próg. Płacze córka, jęczy mąż, że i sucha mgła i miąższ. Oczy od łez i źli, proszą o kresek pomidorowych dni. Nie mów nic, ten nasz krótki sen rozwiał się tak jak dym. I wiem, że oddałabym, dałabym dziś wszystko, aby być, by znów z tobą być blisko. O,
Kobieta na święcie kobiet powinna tak naprawdę odpoczywać, a ty pracujesz. Jak to jest z tobą?
Ja pracuję, ale to jest sama przyjemność móc tutaj wystąpić dla pań i zaśpiewać. Ja zawsze się cieszę, jeżeli mam taką możliwość, także to żadna praca, tak naprawdę tylko sama przyjemność.
Jaki repertuar dzisiaj przygotowałaś?
E, to są piosenki, e, ten recital nazywa się Ocalić od zapomnienia, to są takie stare piosenki, e, trochę zapomniane, e, z filmów, z musicali, trochę polskiej, starej, dobrej muzyki.
Było widać, że chwyciło, bo panie dziarsko śpiewały.
Tak, bardzo się cieszę, bo nie lubię tak śpiewać, gdzie y, publiczność siedzi spięta i po prostu słucha. Lubię taką interakcję z, z publicznością.
Panie były w niebo wzięte i o to właśnie chodziło. Gminny Dzień Kobiet okazał się strzałem w dziesiątkę, a sala O S P pękała w szwach.
Pięknie, bardzo mi się podoba.
Taki Dzień Kobiet e, chyba po raz pierwszy, prawda? Na taką skalę.
No tak. Zrobili nam panowie wielką niespodziankę, przemiłą zresztą.
A jak ci panowie wszyscy sprawują się tak na co dzień? Bo kiedy jest święto, to wiadomo, doceniają, z kwiatkami przychodzą. A jak to jest w trakcie roku?
Ja myślę, że to jest taka namiastka codzienności, a dziś przekazali nam tą ym, chwilkę taką, gdzie no, zachowują się tak na co dzień.
Super.
Fajnie, fajnie, tak.
Ja jestem bardzo zadowolona, bo już jestem drugi raz na takiej tu imprezie y, z gminy.
Człowiek się tego.
Byłam na opłatku, teraz oczywiście jestem na Dniu Kobiet, ale jestem bardzo zadowolona.
Bardzo fajne takie spotkania, fajnie.
Bardzo ładnie.
To panowie na co...
Zadowoleni jesteśmy.
Człowiek się spotka chociaż ze znajomymi, w ogóle taka, taka atmosfera jest taka, no taki uśmiech po prostu.
Tak.
No i ja to jestem bardzo zadowolona z takiego, z takiego spotkania.
Co dzisiaj się najbardziej podobało?
Tu? Dzisiaj no super, bardzo.
Całe, no atmosfera, pań dużo, no fajnie.
Szampan, szampan.
Pan ciasto.
Bardzo fajnie.
To jest miłe takie no, spotkanie.
Bardzo fajnie.
No.
Ja tam się cieszę. Ja już ja jestem trochę w podeszłym wieku, może tak nie pasowało mi przyjść, ale ja mówię, ja idę, bo ja lubiałam zawsze wszędzie być.
Oczywiście przy tej okazji nie sposób nie wspomnieć o życzeniach dla wszystkich pań od męskiej części gminy Bełchatów, a życzenia te przekazał wójt Kamil Ładziak.
Z okazji Święta Kobiet pragnę złożyć ży- najserdeczniejsze życzenia zdrowia, wszelkiej pomyślności, spełnienia marzeń, samych pięknych, pogodnych dni, jak najwięcej uśmiechu na twarzy oraz spełnienia wszystkich marzeń dla wszystkich, wszystkich kobiet.
My też przyłączamy się do życzeń składanych przez wójta, no i obiecujemy, że dla pań postaramy się być przez cały rok tacy jak w dniu ósmego marca. Wszystkiego najlepszego, drogie panie.